W ostatnim odcinku zawodnicy Wisły pokazali, że do mentalności zwycięzców, niekwestionowanych mistrzów futbolu brakuje im jeszcze sporo. Po serii kompromitacji w europejskich pucharach nie było na co czekać. Niedługo miał rozpocząć się nowy sezon, więc trener Marek Meczowy i Łysy wiedzieli, że w kwestii motywacji i pobudzenia zawodników pomóc może tylko jedna osoba. Największy Polak w historii polskiej piłki, człowiek od zadań specjalnych. Ale o tym może później, po kolei. I w tym sezonie pożegnaliśmy również Jakuba Błaszczykowskiego, któremu kończył się kontrakt i zdecydowaliśmy się z Łysym, że nie przedłużymy mu tej umowy, ponieważ zawodnik ma 40 lat i za dużo już nie wnosi on do zespołu. Chcieliśmy, aby w spokoju poszedł już na emeryturę. A więc pora było rozpocząć nowy sezon. I w tym nowym sezonie zarząd przyznał nam 8 milionów na transfery, no ale jak zawsze z Łysym postanowiliśmy, że trzeba podrasować nasz budżet transferowy, więc postanowiliśmy wybrać tradycyjnie jak zawsze Puchar Audi Cup. No i na starcie tego nowego sezonu działo się już dosyć dużo. Na samym początku, od razu po otworzeniu okienka transferowego opuściło nas trzech zawodników, dwóch zostało sprzedanych, a jeden udał się na wypożyczenie. A ponadto wraz z Łysym wyskautowaliśmy niesamowitego zawodnika, Juan Isua, czyli lewy obrońca, 16-latek prosto z Hiszpanii. Przez naszych skautów oceniany był na 74 oceny. Na ten moment był on wolnym zawodnikiem, uznaliśmy, że z niego może być niesamowita perełka, więc od razu poleciałem spróbować się z nim dogadać. No i negocjacje się zakończyły, zawodnik zdecydował się dołączyć do Wisły Kraków i wraz z Łysym wiedzieliśmy, że dokonaliśmy niezłego transferu. Ale martwiła nas jedna rzecz, czyli nasza linia pomocy, która składała się z dwóch młodych zawodników, mianowicie Fuentes, 19-letni zawodnik oraz Valencia, 21-letni piłkarz. Więc wiedzieliśmy, że do linii pomocy i do naszego zespołu trzeba wprowadzić kogoś, kto jest doświadczony, kto ma to doświadczenie. Padło na Nicolasa de la Cruza, 29-letniego reprezentanta Urugwaju, który aktualnie reprezentował barwy Fluminense, ale wraz z Łysym postanowiliśmy spróbować jakoś dogadać się z klubem i z zawodnikiem. No i w międzyczasie wpadła nam również sprzedaż, mianowicie Tudor Baluta opuścił nas za 7 milionów i 100 tysięcy euro, a na nasze konto ostatecznie z tego transferu wpadło prawie 5 milionów. Słuchajcie, sekunda przerwy, bo chciałbym wam opowiedzieć o ofercie Eneby. Aktualnie nadal trwają letniaczki i dzisiaj chciałbym wam pokazać fajne ceny gierek symulacyjnych. Przykładowo taki Football Manager 23, możecie zgarnąć go za 120 ziko. Tak samo City Skylines za 30 ziko i jak sami widzicie, ta opcja jest mega lubiana i do tego na przykład NBA 2K23, również w fajnej cenie. No a tradycyjnie, jeżeli nie chcecie ograniczać się do jednej gierki, to jak zawsze polecam sobie zakupić Xbox Game Pass, który jak zawsze wam polecam. Także zachęcam do zajrzenia i korzystajcie z linków w opisie, bo dzięki temu wspieracie kanał i pozwalacie mi się rozwijać dalej. Dzięki bardzo. Więc dzięki temu mieliśmy szansę sfinalizować transfer Nicolasa de la Cruza, no i negocjacje z samym zawodnikiem przebiegły sprawnie. Zawodnik postanowił zgodzić się na naszą ofertę i dołączyć do Wisły Kraków. Dodatkowo udało nam się podpisać jeszcze nowego zmiennika, czyli Oliwiera Kocha, który pozostawał wolnym agentem, a teraz będzie reprezentował Wisłę Kraków. No więc drużyna została wzmocniona, niestety budżet transferowy trochę ucierpiał i mieliśmy teraz 5 milionów euro na transfery, więc teraz czas udać się na turniej przedsezonowy i spróbować powalczyć o pełną pulę nagród. No i mamy dobre dogranie i jest bramka 1-0 w 7. minucie!
Świetne odzyskanie piłki, jest podanie do Ferriego, Ferri wychodzi sam na sam, tylko czy on to skończy, kończy to 2-0 w 12 minucie. Cardero, podanie do Ferriego, Ferri wykończy to, nie... No i to świetna sytuacja dla naszych przeciwników, będzie z tego bramka, będzie. No a to kolejna świetna sytuacja, pięknie broni to. Świetne podanie, Ferri się rozpędza, Ferri wchodzi w pole karne, ale skasowany teraz. Cardero z rzutu wolnego nad bramką. No i to znowu Sheffield przed szansą i to jest bramka 2-0. Czy będzie dogranie? Jest dogranie do środka, jest uderzenie z główki, nie... Jest dobre podanie, Walencja przed szansą, Walencja uderza, mamy kontakt. No i to Sheffield przed szansą, pięknie tapie, pięknie Ferri przedarł się, Ferri tylko czy on to wykończy, jest uderzenie. No i w międzyczasie pożegnaliśmy również Nacho Valencję, który opuścił nas za 14 milionów 500 tysięcy euro. No jednak wspólnie z Łysym stwierdziliśmy, że jeżeli taka oferta wpływa za takiego zawodnika, no to nie możemy jej odrzucić i postanowiliśmy sprzedać tego zawodnika. No i to może być dobra sytuacja, jest odebranie piłki, podanie od razu do Ferriego, Ferri rozpędź się, Ferri uderza i zdobywa pierwszą bramkę. No ale tu od razu przeciwnicy i mamy odpowiedź. De La Cruz uderza, broni bramkarz. Wisła w polu karnym, jest uderzenie prosto w ręce bramkarza. Dobrze, Młyński przycisnął przeciwnika, gdzie tu faul widzisz? Zero twardej gry. No widać, że baba sędziuje. No i groźne teraz dośrodkowanie i to jest bramka. Przegrywamy 2-1. Dobrze, Cardero rozpędza się, Cardero sprzed pola karnego, jest bramka 2-2. Dobra, panowie, kasujemy to. Panowie, trzeba to skasować, nie skasowali tego i to jest bramka 3-2. No i Łysy, powiem ci, że z taką grą czarno widzę nasze zmagania do Champions League. Widać, że brakuje nam zawodników, ławka rezerwowych no nie jest najlepsza. Trzeba tutaj kogoś ściągnąć na pewno na zastępstwo do ataku oraz do pomocy, no bo do zmiany nie mamy za dużo ofensywnych zawodników, a na ten sezon będzie to na pewno potrzebne. Więc Łysy, prośba do ciebie. Na koncie mamy 14 milionów, trzeba znaleźć kogoś do napadu, weź leć, kogoś szukaj. No i Łysy wyruszył skautować, a my powoli zaczęliśmy przygotowywać się do meczów ligowych oraz do meczów w Lidze Mistrzów. Jednak do mojego gabinetu wpłynęła jedna oferta. Oferta za naszego kluczowego zawodnika, naszego najlepszego napastnika, Nacho Ferriego. Oferta opiewająca na 51 milionów od Walencji. No niestety, takiej kasy nie mogę przepuścić. Zawodnik w naszych barwach rozwinął się już niesamowicie. Zasługuje on na występy w lepszym zespole, ale ja jeszcze postanowiłem, że trzeba trochę większą kwotę wynegocjować. W międzyczasie udało nam się wygrać Super Puchar Polski, pokonując 2-1 Raków Częstochowa. No i niestety, to już oficjalne. Nacho Ferri opuszcza Wisłę Kraków za rekordowe 54 miliony euro. No i niestety jest to smutna wiadomość dla nas, jak i dla kibiców, ale zawodnikowi życzymy wszystkiego najlepszego i za tą kwotę z Łysym planowaliśmy już solidne zmiany w zarządzie. Ponieważ dzięki temu transferowi na naszym koncie widniało teraz 60 milionów euro. No i przez ten transfer wraz z Łysym wiedzieliśmy, że potrzebujemy kogoś solidnego. Solidnego następny Nacho Ferriego, więc od razu wyruszyliśmy sprowadzić kogoś z górnej półki. A tym zawodnikiem okazał się Levi Garcia.
Zawodnik, który dołączył do nas za 23 miliony euro, a przez naszych skautów oceniany był na 80 oceny ogólnej. Kwota transferu nie była taka wysoka, ponieważ zawodnikowi za rok kończył się kontrakt, więc udało nam się go sprowadzić w fajnych pieniądzach. No i dodatkowo udało nam się podpisać świetnie zapowiadającego się brazylijskiego skrzydłowego, mianowicie Afonso Branco, który ostatecznie zdecydował się przejść do Wisły Kraków za równe 10 milionów euro. Ważne info, postanowiłem, że na 50 tysięcy subów na tym kanale zrobię specjalny film, w którym będzie do wygrania pół tysiąca złotych. Więc moi drodzy, subujemy i niedługo ktoś z was zgarnie 500 ziko do portfela. No ale na tym nie koniec, bo to kolejny transfer, tym razem Polak Paweł Krupa, który przychodzi do nas za 5 milionów i 200 tysięcy euro. No i na ten moment nasza wyjściowa jedenastka prezentuje się w następujący sposób, a tak wygląda ławka rezerwowych. Ogólnie ostatnio był update moda na pierwszą ligę i teraz widzę, że koszt skauta 5 na 5 wynosi 4 miliony euro. Na tym modzie powinno to wynosić 20 milionów euro, nie wiem, czy coś się czasem nie wysypało. Załadowałem karierę od nowa, ale niestety ceny skautów się nie zmieniły. Cóż, ja podpiszę tego skauta 5 na 5, ale odejmę sobie jeszcze 16 milionów z konta. No i tak jak wcześniej mówiłem, odjąłem jeszcze te dodatkowe 16 milionów z naszego konta. No i teraz dysponowaliśmy budżetem transferowym wynoszącym 652 tysiące euro. No niestety, kasy na transfery nie mieliśmy, ale za to mieliśmy zespół gotowy na walkę Ligę Mistrzów. Panowie, sprawa wygląda tak. Wiem, że wasza mentalność nie stoi na wysokim poziomie, tracicie w głupi sposób bramki i koncentrację w trakcie spotkań. Więc dzisiaj macie specjalny film motywacyjny od najlepszego gołta nad gołtami, największego Polaka w historii,
Arkadiusz!
Milika!
Panowie, przez całą moją karierę stawiałem czoło nieliczonym wyzwaniom. I to miłość do tej pięknej gry oraz wsparcie naszych kibiców sprawiły, że stałem się GOAT-em. Teraz, gdy stoimy na krawędzi wielkości, przed naszą szansą na zajęcie miejsca w Lidze Mistrzów, nie mógłbym być bardziej dumny z noszenia barw Wisły Kraków. Teraz, gdy rozpoczynamy tą decydującą bitwę, weźmy na swoje barki ciężar naszych marzeń i aspiracji, wiedząc, że jesteśmy w stanie osiągnąć wielkość. Droga do Ligi Mistrzów jest usłana wyzwaniami, ale to właśnie takie momenty definiują nas jako piłkarzy i zespół. Pamiętajcie, że nie chodzi tylko o mnie, ale o każdego zawodnika na tym boisku i każdego, kto przyczynił się do naszej podróży. Liczy się każde podanie, każdy przechwyt, każdy strzał. A teraz nadszedł czas, aby zaprezentować nasze talenty i udowodnić, że należymy do najlepszych.
Panowie, słyszeliście gołta. Dobre podanie do Garcia, Garcia, dribbling z powietrzem. No i podanie do przeciwnika. Starzyński, dobre podanie do Garcia, Garcia, ale na spalonym.
Lazo, chłopie, coś ty teraz zrobił i świetna sytuacja, ale pięknie Tapia to broni. Nie, no przecież to jest kryminał, co wy dzisiaj podajecie. Jest świetna sytuacja, podanie do Garcia, Garcia uderza, mamy bramkę 1-0 w 52 minucie. Jest szansa dla Wisły, Morey do Jonesa, Jones do Cardero, Cardero uderza. No z tego może być groźna sytuacja, jest podanie do Cardero, Cardero wystawia na pustą. Panowie, pełen fokus, pełna koncentracja, nie możecie wypuścić tego dwubramkowego prowadzenia z pierwszego meczu. Gramy na własnym stadionie. De La Cruz w polu karnym, wystawienie do Fuentesa, Fuentes wystawia piłkę do Starzyńskiego, ale ten prosto w bramkarza. No i niedobrze, to przeciwnicy w naszym polu karnym i jest bramka na 1-0 w 37 minucie. Dobre podanie do Garcia, Garcia do De La Fuente, De La Fuente pięknie do Garcia, Garcia uderza! Ale to groźna sytuacja dla gości. Tracimy bramkę od razu po tym, jak zdobyliśmy. No i ostatecznie koniec tego spotkania. Ten mecz był zdecydowanie trudniejszy niż poprzedni, ale ostatecznie w dwumeczu wygrywamy 3-2. No powiedzmy, że to dobre wypuszczenie było i dobre uderzenie, ale broni bramkarz. Z tego może być bramka Garcia, uderzenie, mamy 1-0 w 32 minucie. No ale niedobrze, to Ateny przed szansą i znowu tracimy bramkę od razu po tym, jak ją zdobywamy. 36 minuta i już mamy wyrównanie. Cardero do Garcia, Garcia do środka, De La Cruz wystawienie i nie ma z tego bramki. Dobre podanie do Garcia, no i panie sędzio, to jest kolejna żółta kartka. Bardzo dobrze, mamy czerwoną kartkę. No to musi być bramka De La Cruz, uderzenie, mamy prowadzenie 2-1. No nie, panowie, to się nie może tak skończyć, pięknie Tapia. W teorii trudniejszy mecz za nami i to wygrany mecz, ale zobaczymy, jak teraz na własnym stadionie w tym rewanżowym spotkaniu sobie poradzimy. No i to jest świetna szansa dla przeciwników, jest bramka, przegrywamy na własnym stadionie i mamy remis w dwumeczu. Castro, Castro przed szansą, podaj to dobrze, dobrze do Moreja podał Starzyński, do Fuentesa, Fuentes, no musisz to skończyć, Fuentes dobrze podał do Garcia, Garcia na pustą strzela bramkę, wychodzimy na prowadzenie w tym dwumeczu. Castro przed szansą do środka, De La Cruz, Rodriguez, dobre podanie, Starzyński, dlaczego prosto w bramkarza? Castro do Garcia, ten odgrywa do Starzyńskiego, Starzyński, dobre podanie do Castro, Castro prosto w bramkarza. No panowie, minuta, minuta, Garcia jeszcze przed szansą i panie sędzio, to jest czerwona kartka. No i dobrze, mamy czerwoną kartkę, a teraz Fuentes staje przed szansą, żeby zamknąć ten wynik. Jest uderzenie, jest bramka, 2-1, Wisła wychodzi na prowadzenie. No i mamy to ostatecznie, wygrywamy to spotkanie 2-1, awansujemy do Ligi Mistrzów, awansujemy do fazy grupowej Ligi Mistrzów.